Dzisiaj chciałem wam przeczytać fragment chyba najbardziej znanego w naszym kraju tekstu biblijnego, bo zwykle na Wigilię czyta się fragment z Ewangelii Łukasza, drugi rozdział. Oczywiście nie będę czytał całego, tylko fragmenty. Jest tam mowa o narodzeniu Jezusa, siódmy werset drugiego rozdziału. I porodziła syna swego pierworodnego i owinęła go w pieluszki i położyła go w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Mamy tu opis najważniejszego wydarzenia w dotychczasowej historii ludzkości. No i zobaczcie, gdzie to wydarzenie się rozgrywa. Na jakimś krańcu świata, no żeby nie powiedzieć zadupiu. No ale to może się wytnie. A też zobaczcie, jakie okoliczności przyrody. No nie ma miejsca w gospodzie, gdzieś w jakiejś szopie czy grocie, tylko żłóbek, pieluszki, bida. Nikt nie zwraca uwagi w samotności. Być może Maria i Józef zaczęli wątpić w to, czy to rzeczywiście to wszystko, co wcześniej słyszeli i wiedzieli, że tu coś takiego wielkiego ma się wydarzyć, a tu raczej bida z nędzą. Żaden historyk, żaden kronikarz nie przybył, żadna delegacja z powiatu ani z gminy, no nie ma niczego, nie? Tak wygląda historia z punktu widzenia człowieka. Zobaczcie, często się mylimy. To, co nam się wydaje ważne, jest nic nie warte po paru latach, a rzeczy najważniejsze często nam uciekają z naszej, z punktu koncentracji, z naszej perspektywy. Ale zobaczcie, równolegle widzimy, co się dzieje w niebie. I zaraz z aniołem zjawiło się mnóstwo wojsk niebieskich, chwalących Boga i mówiących: chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom, w których ma upodobanie. W niebie wielka radość, w niebie wielka feta. Perspektywa historii ludzkości z nieba, widzicie, że wygląda całkowicie inaczej niż perspektywa ludzka, światowa. Naszym zadaniem jest, żeby patrzeć na to, co się dzieje z perspektywy nieba, a nie z perspektywy człowieka. Niekiedy trzeba się trochę wysilić.